Szczegółowo omawialiśmy dzieje ludzkości przedpotopowej. Omawialiśmy także sam legendarny potop. Dziś zerkniemy zatem bliżej na wydarzenia, które rzekomo miały się rozegrać już po samym potopie. Ten fragment historii jest zwykle pomijany. Jak zwykle przypominam, że nie wiemy, czy te historie są prawdziwe, czy też zostały wymyślone. Patrzymy jedynie na to, co właściwie Biblia oraz inne teksty opisują na ten temat. Jak wiemy, nie ma fizycznych dowodów na ogólnoświatowy potop na biblijną skalę. Niektórzy ludzie łączą taki potop z wydarzeniami z końca ostatniej epoki lodowcowej. Jednak problem polega na tym, że to wydarzenie miałoby miejsce w około dziewięć tysięcy pięćsetym roku przed naszą erą, zaś według chronologii biblijna historia miała się wydarzyć w około trzy tysiące roku przed naszą erą. Istnieje interesujący argument za tym, że potop opisany w Biblii był lokalnym potopem na Bliskim Wschodzie, a dla ludzi tamtej ery cały świat oznaczał po prostu miejsca, które wówczas znali. Co więcej, jak z pewnością pamiętacie z dawnego filmu, oryginalna, najstarsza historia o legendarnym potopie pochodzi z Mezopotamii. Spisana na glinianych tabliczkach w takich tekstach jak Geneza Eridu, Atrahazis czy epos o Gilgameszu. Te oryginalne mezopotamskie historie opisują dzieje postaci znanej w każdym tekście pod innym imieniem, jako Ziusudra albo Atrahazis albo Utnapishtim. Ostatniego króla Sumeru, który zostaje ostrzeżony przez boga Enkiego, o tym, że bogowie Anunnaki ześlą ogromny potop. Człowiek ten dostaje polecenie od Enkiego budowy łodzi oraz zabrania na nią bliskich i zwierząt, dzięki czemu udaje mu się przetrwać potop. Biblijna historia została skompilowana w taki sposób, że wielu bogów Anunnaki zastąpiono tylko jednym bogiem Jahwe. W biblijnej historii to Bóg Jahwe zsyła potop, po czym to Bóg Jahwe ostrzega Noego o potopie i rozkazuje mu budowę łodzi. Biblijna historia o Noem albo została skopiowana i zainspirowana tamtymi mezopotamskimi podaniami, a następnie zredagowana pod monoteizm, albo też biblijny Noe to w rzeczywistości ten sam człowiek to sumeryjski Ziusudra. Jak wiemy, według Biblii Izraelici wywodzą swoje dalekie korzenie właśnie z Mezopotamii, a zatem mogli spisać tę historię jako przedstawiającą własne odległe dzieje. Historię biblijnego potopu dobrze znamy. Noe buduje arkę, zabiera na nią swoją żonę. Zabiera także trzech synów o imionach Sem, Ham i Jafet oraz ich żony. Zabiera również zwierzęta, po czym udaje mu się przetrwać niszczycielski potop. Gdy wody potopu opadają, Noe i jego rodzina wychodzą na suchy ląd, po czym Noe składa ofiarę dla Boga Jahwe. Posłuchajmy. Noe zbudował ołtarz dla Pana i wziąwszy ze wszystkich zwierząt czystych i z ptaków czystych, złożył je w ofierze całopalnej na tym ołtarzu. Gdy Pan poczuł miłą woń, rzekł do siebie: nie będę już więcej złorzeczył ziemi ze względu na ludzi, bo usposobienie człowieka jest złe już od młodości. Przeto już nigdy nie zgładzę wszystkiego, co żyje, jak to uczyniłem. Będą zatem istniały, jak długo trwać będzie ziemia. Siew i żniwo, mróz i upał, lato i zima, dzień i noc.
Jak wiemy, Bóg Jahwe bardzo lubi ofiary ze zwierząt, które w późniejszych czasach kazał spalać na ołtarzu w taki sposób, aby z ich ciał, zwłaszcza z tłuszczu, wydobywał się dym, którego zapach uznawał za miły, a konkretniej za kojący, uspokajający, wyciszający. Noe składa zatem tutaj ofiarę, Jahwe poczuł miłą woń, po czym decyduje, że nie będzie już próbował zniszczyć ludzkości. Oczywiście w tym momencie mogliśmy pomyśleć, że ta historia jest absurdalna. Noe zadał sobie przecież wiele trudu, aby uratować zwierzęta, po parze z każdego gatunku, ale tylko po to, aby natychmiast po potopie zabić niektóre z nich, aby złożyć z nich ofiarę? Jednak w rzeczywistości według Księgi Rodzaju Noe zabrał na arkę po jednej parze zwierząt nieczystych oraz po siedem par zwierząt i ptaków czystych. Co ciekawe, ta biblijna historia również wykazuje podobieństwo do wcześniejszych historii z Mezopotamii. Epos o Gilgameszu opisuje bowiem, jak Utnapishtim tuż po tym, jak uratował się z potopu, składa bogom Anunnaki ofiarę ze zwierząt. Bogowie Anunnaki natychmiast przybywają na miejsce zwabieni miłym zapachem tej ofiary. Powracając do biblijnej historii, po złożeniu ofiary dochodzi do zawarcia przymierza pomiędzy Jahwe a Noem i jego synami, gdy Jahwe rozkazuje im być płodnymi i zaludnić ziemię. Według Księgi Rodzaju Noe po potopie był rolnikiem i założył winnicę. Noe żył po potopie jeszcze trzysta pięćdziesiąt lat, po czym dokonał żywota, mając łącznie dziewięćset pięćdziesiąt lat. Następnie w dziesiątym i jedenastym rozdziale Księgi Rodzaju Biblia wymienia długą, skomplikowaną genealogię ludzi od Noego przez jego trzech synów, przez następnych wiele pokoleń aż do postaci Abrahama. Ten fragment historii tuż po potopie, a przed Abrahamem jest zwykle pomijany. Zobaczmy jednak, czy poznamy jakieś interesujące informacje. Na początku zerknijmy na trzech synów Noego o imionach Sem, Ham i Jafet. Biblia skrupulatnie wymienia genealogię ich kolejnych synów oraz kolejnych pokoleń. Tych imion i pokoleń jest tak wiele, że cały dziesiąty rozdział Księgi Rodzaju jest często określany jako tak zwana tabela narodów. Według Biblii Jafet miał siedmiu synów o imionach Gomer, Magog, Jawan, Meszech, Tubal, Tiras i Madaj. Choć Biblia nie wymienia imienia żony Jafeta, apokryficzna Księga Jubileuszów z drugiego wieku przed naszą erą podaje, że żona Jafeta miała na imię Adataneses. Biblia podkreśla, że od potomków Jafeta pochodzą mieszkańcy wybrzeży i wysp, podzieleni według swych krajów i swego języka, według szczepów i według narodów. Księga Jubileuszów podaje także, że Jafet zbudował dla siebie miasto i nazwał je imieniem swojej żony.
Kolejny syn Noego miał na imię Ham. Choć Biblia nie podaje imienia żony Hama, Księga Jubileuszów zaznacza, że była to kobieta imieniem Naeltemauk. Według tej księgi Ham również zbudował miasto i nazwał imieniem swojej żony. Powracając do tabeli narodów, według Biblii Ham miał czterech synów o imionach Kusz, Misraim, Put i Kanan. Biblia podaje, że Kusz był ojcem Nimroda, pierwszego mocarza na ziemi, najsławniejszego myśliwego, który panował w mezopotamskich miastach w krainie Szinear, która znajdowała się w południowej Mezopotamii. Jak wiemy, choć Biblia o tym nie wspomina, tak też żydowski historyk Józef Flawiusz, a także inne źródła zaznaczają, że to właśnie Nimrod postanowił zbudować wieżę Babel. Inne imiona synów Hama, takie jak Mizraim, Put czy Kanan, są takie same jak nazwy różnych krain i narodów. Mizraim to po hebrajsku Egipt. Od potomków Mizraima mieli się wywodzić między innymi Filistyni, a od potomków Kanana między innymi Amoryci. Ostatni syn Noego miał na imię Sem. Sem to przodek ludów wywodzących się z terenu obecnych Syrii, Palestyny, Libanu, Jordanii i państw Półwyspu Arabskiego, które określa się jako Semici. Choć współcześnie ta nazwa kojarzy się głównie z Żydami, tak też dotyczy większej liczby narodów. Choć Biblia nie wymienia imienia żony Sema, Księga Jubileuszów podaje, że żona Sema miała na imię Sedeketelebab. Według tej księgi Sem mieszkał wraz ze swoim ojcem Noem, po czym zbudował miasto obok Noego na górze. Nazwał miasto imieniem swojej żony. Spośród trzech synów Noego, Hama, Jafeta i Sema, najważniejsi są właśnie potomkowie Sema. Sem miał pięciu synów o imionach Elam, Ashur, Arpachszad, Lud i Aram. Józef Flawiusz podaje, że ci synowie Sema byli protoplastami narodów Elamu, Asyrii, Chaldei, Lidii i Aramejczyków. Biblijny opis skupia się głównie na Arpachszadzie, który był ojcem Szelacha, który był z kolei ojcem Hebera. Heber czy też Eber to ciekawa postać, eponimiczny przodek Hebrajczyków. W przypadku Ebera istnieje pewien interesujący pozabiblijny przekaz. Otóż trzynastowieczny muzułmański historyk Abu al-Fida opowiada historię, w której zauważa, że rzeczony Eber odmówił pomocy przy budowie wieży Babel. W rezultacie jego język nie został pomieszany, gdy wieża została porzucona. Tylko on i jego rodzina zachowali oryginalny język adamowy, który zidentyfikował jako hebrajski, język nazwany na cześć Ebera. Powracając do biblijnej narracji, dowiadujemy się, że Eber miał dwóch synów o imionach Peleg oraz Joktan. W przypadku Pelega Księga Rodzaju podaje intrygującą informację.
Eberowi urodzili się dwaj synowie, imię jednego Peleg, gdyż za jego czasów ludzkość się podzieliła. Jednak prawidłowe tłumaczenie hebrajskiego oryginału powinno brzmieć, iż za życia Pelega ziemia została podzielona. Nie wiadomo jednak, o co dokładnie chodziło. Tradycyjnie często przyjmuje się, że miało to miejsce tuż przed, w trakcie lub po upadku wieży Babel, której budowę tradycyjnie przypisywano Nimrodowi. Józef Flawiusz podaje, że Peleg urodził się w okresie rozdzielania terenów dla plemion. Dziesiąty rozdział Księgi Rodzaju skupia się na potomkach nie Pelega, a jego brata Joktana. Czytamy na końcu, że oto synowie Sema według szczepów, języków, krajów i narodów. Podsumowując, dziesiąty rozdział opisuje ludzkość po potopie, potomków trzech synów Noego, z których wielu rzekomo dał początek narodom i cywilizacjom, takim jak Egipcjanie, Kananejczycy, Elamici, Asyryjczycy czy Filistyni. O większości z tych potomków nie ma żadnych informacji oprócz imienia. Wyjątkiem są Nimrod oraz Peleg. Z kolei w następnym jedenastym rozdziale Księga Rodzaju skupia się na dwóch historiach, na wieży Babel oraz na kolejnej genealogii Sema. Zasadniczo wydarzenia związane z wieżą Babel są jedynym istotnym, popularnym, dobrze znanym wydarzeniem, które miało się rozegrać po potopie, a przed dziejami Abrahama. O wieży Babel nagrałem kiedyś osobny film, a zatem jedynie krótko przypomnę. Według biblijnej narracji mieszkańcy ziemi mieli jedną mowę. Gdy ludzie dotarli ze wschodu do krainy Shinar, czyli południowej Mezopotamii do Sumeru, postanowili się tam osiedlić. Następnie zbudowali miasto oraz wieżę, której wierzchołek miał sięgać do nieba. Jahwe zstąpił z nieba, by zobaczyć miasto oraz wieżę, którą budowali ludzie. A Pan zstąpił z nieba, by zobaczyć to miasto i wieżę, które budowali ludzie, i rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi i tak nie dokończyli budowy tego miasta. Mamy tutaj opis, w którym zaniepokojony Jahwe decyduje się pomieszać ludziom języki, tak aby nie rozumieli się nawzajem, po czym rozprasza ich po całej powierzchni ziemi. Józef Flawiusz podaje dodatkowe informacje na temat wieży Babel. Ludzie budowali ją z wypalonych cegieł, spalając je smołą, dokładnie tak jak Sumerowie budowali zigguraty. Choć Biblia nie podaje, kto dokładnie zbudował wieżę Babel, Flawiusz oraz legendy żydowskie wskazują, że budowę wieży zainicjował Nimrod. Nimrod opisany w Biblii jako wielki myśliwy, który panował w mezopotamskich miastach.
Według Flawiusza Nimrod groził, że gdyby Jahwe ponownie chciał zniszczyć ludzkość w potopie, ten potrafi sobie już teraz z tym poradzić. Zbuduje wysoką wieżę, wyższą niż da dosięgnąć woda, a dodatkowo pomści zagładę przodków. Flawiusz cytuje także wieszczkę Sybillę, która wspomina o epizodzie z wieżą Babel, gdy ludzie zamierzali wznieść się po niej wysoko na gwiaździste niebo, ale boskie wiatry zwaliły wieżę, a języki zostały pomieszane. Księga Jubileuszów podaje, że budowniczy wieży chcieli wstąpić przez nią do nieba. Z kolei grecka Apokalipsa Barucha opisuje, że ludzie wzięli świder i starali się przebić niebiosa. Ostatecznie Jahwe jednak na to nie pozwolił, mieszając ludziom języki. Naturalnie nie wiadomo, czy historia z wieżą Babel naprawdę się wydarzyła, czy też nie. Historycy zaproponowali, że biblijny Nimrod mógł być jakąś postacią z Mezopotamii, przy czym sumeryjski król Enmerkar wydaje się najlepszym tropem. Kar oznacza bowiem myśliwy. Historia sumeryjskiej opowieści Enmerkar i Pana Ratty opisuje, jak Enmerkar buduje ogromny zigurat w Eridu. Wspomina także o pomieszaniu języków przez bogów. Józef Flawiusz wspomina, że po epizodzie z wieżą Babel mowa ludzka rozdzieliła się na osobne języki, a ludzie rozproszyli się do różnych krain. Wcześniej słuchaliśmy również muzułmańskiego przekazu, wedle którego Eber rzekomo nie chciał uczestniczyć w budowie wieży, przez co on i jego rodzina zachowali oryginalny język adamowy. Z kolei w czasach Pelega ziemia została podzielona, jednak nie wiadomo, czy chodziło o kwestię wieży Babel. Co interesujące, Józef Flawiusz podaje jeszcze jedną ciekawostkę dotyczącą czasów tuż po potopie. Jego zdaniem Sem, Ham oraz Jafet jako pierwsi po potopie zeszli z gór w doliny i się tam osiedlili. Flawiusz podaje jednak, że inni, wystraszeni potopem, bali się zstąpić z wyżyn. Nie wiadomo, kogo właściwie Flawiusz miał na myśli. Czyżby jego zdaniem jacyś inni ludzie też przetrwali potop? Czy też Flawiusz wspomina o późniejszych czasach, miał na myśli rodzinę i potomków synów Noego z późniejszych lat? Flawiusz podaje także, że Jahwe polecał wysyłać osadników do innych krain. Powracając do Biblii, po historii o wieży Babel po raz kolejny czytamy genealogię synów Sema. Tym razem genealogia przypomina jednak opis genealogii ludzkości przedpotopowej. Biblijny autor podaje imię jednego syna Sema, dodaje, że miał też innych synów oraz córki. Nie wymienia jednak ich imion, podaje także, jak długo żył Sem. Kolejne pokolenia są opisane w ten sam sposób. Kolejne pokolenia Sema, kolejni pierwsi synowie to zatem kolejno Arpachszad, Szelach, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Terach oraz Abraham.
Ci ludzie w dalszym ciągu byli długowieczni, choć nie żyli po około dziewięćset lat, tak jak ludzkość przedpotopowa. Zamiast tego długość stopniowo się skracała, od sześciuset przez czterysta aż poniżej dwustu lat. W ten sposób Biblia kończy opis rodowodu ludzkości popotopowej. Od Noego przez jego trzech synów Hama, Jafeta i Sema, aż przez potomków Sema, docierając w końcu do postaci Abrahama. Jak wiemy, Abraham, jego ojciec oraz cała rodzina mieszkali w Mezopotamii w mieście Ur. Następnie Abraham udał się do Haranu, a stamtąd do Kanaanu, do ziemi obiecanej mu przez Jahwe. W ten sposób opisaliśmy zatem najważniejsze informacje na temat ludzkości tuż po legendarnym potopie. Synowie Noego założyli miasta, zeszli z gór w doliny, a ich kolejni synowie byli eponimicznymi przodkami wielkich narodów i cywilizacji. Od ich imion miały się rzekomo wziąć ich nazwy. Choć Biblia wymienia całą masę tych postaci, najważniejszymi byli Ham, Jafet, Sem, Nimrod oraz Peleg. W kwestii pozostałych osób poznajemy praktycznie tylko ich imiona. Ogromnym problemem w tej całej historii jest historyczność potopu, a także historyczność tych wszystkich postaci. Nie ma bowiem dowodów, że ci wszyscy ludzie w ogóle istnieli. Z wyjątkiem Nimroda, który mógł być Enmerkarem, Biblia to jedyne źródło, które wymienia te wszystkie imiona potomków synów Noego. Biblia stara się także wykazać, że potomkowie Noego byli protoplastami różnych narodów. Jednak oczywiście jest to delikatnie mówiąc kontrowersyjny pogląd. Oczywiście migracje były w tamtym czasie naturalną koleją rzeczy, także przenikanie się ludów i kultur. Jednak czy faktycznie potomkowie Noego, a więc sumeryjskiego Ziusudry, mieliby wywrzeć aż tak duży wpływ na historię Bliskiego Wschodu? Nawiasem mówiąc, historycy oraz bibliści zwrócili uwagę na to, że biblijna tabela narodów nie obejmuje wszystkich znanych narodów. Głównie narody, które były wówczas im znane, choć brakuje na przykład Persów, Indusów, Greków czy Rzymian. Przede wszystkim jednak Biblia w tej rozpisce nie wymienia Sumerów, najstarszej cywilizacji w regionie. To kolejna poszlaka wskazująca na dobrze nam znaną teorię, wedle której Żydzi postrzegali siebie jako potomków Sumerów. Żydzi uważają bowiem, że pochodzili właśnie z Mezopotamii. To tam była ich pierwotna ojczyzna. To tam mieszkał Abraham i jego rodzina, tam mieszkali jego przodkowie. Historia o wieży Babel również ma miejsce w Mezopotamii. Historie o Noem i przedpotopowych ludziach są zadziwiająco podobne do analogicznych mezopotamskich opowieści. Być może zatem opisali początki innych narodów, prowadząc narrację z własnej perspektywy odległych potomków Sumerów.
Eksperci studiów religijnych zwrócili uwagę na jeszcze jeden aspekt historii ludzkości popotopowej. Otóż biblijna narracja, którą opisaliśmy, wymienia tutaj łącznie siedemdziesiąt imion, od których mają się rzekomo wywodzić różne narody. Według żydowskiej tradycji odnosi się to zatem do istnienia siedemdziesięciu różnych narodów. Ta liczba ma swój odpowiednik w religii kananejskiej. Kananejskie teksty z Ugarit wspominają bowiem o siedemdziesięciu bn Ilm, czyli siedemdziesięciu synach Elohim, siedemdziesięciu synach Bożych, siedemdziesięciu bogach, którzy byli synami Boga El oraz jego żony Aszery. Każdy z tych bogów był przypisany do podległego mu ludu. Najwyższy Bóg El i jego żona Aszera byli ojcem i matką siedemdziesięciu bogów. Tymczasem słynny biblijny fragment z Księgi Powtórzonego Prawa zaznacza zaś, że Eljon rozdzielił narody według liczby synów Elohim. Ta cała historia się zatem tutaj zazębia. W religii kananejskiej istniało siedemdziesięciu bogów Elohim, którzy byli bogami opiekuńczymi różnych narodów, a Biblia wymienia siedemdziesiąt różnych narodów po potopie. Nie wiadomo jednak, kiedy konkretnie miałoby dojść do rzekomego podziału świata według liczby synów Elohim, czyli według siedemdziesięciu tych istot przewodniczących siedemdziesięciu narodom. Biblia podaje co prawda fragment, że w czasach Pelega ziemia została podzielona, nie precyzując jednak, o co chodzi. To może się odnosić do wieży Babel, choć Józef Flawiusz wskazuje, że w czasach Pelega rozdzielano tereny dla plemion. Czy mogło właśnie chodzić o podział ziemi według liczby synów Elohim? Nie wiemy tego, to by była tylko nadinterpretacja. Kolejną ciekawostką, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że cała historia ludzkości popotopowej od potopu aż do Abrahama rozgrywa się w ciągu mniej więcej tysiąca lat. Co interesujące, według biblijnej narracji Bóg Jahwe przez ten tysiąc lat pojawia się aktywnie tylko jeden raz podczas incydentu z wieżą Babel. Naturalnie Biblia jest oszczędna w informacjach na temat tych ludzi, być może mieli niezwykłe przygody, w których uczestniczył Jahwe. Jednak biblijny narrator opisał w tych czasach tylko jedną historię z udziałem Boga Jahwe. Dopiero później, po około tysiącu lat, Jahwe nagle objawia się Abrahamowi w Mezopotamii, po czym rozkazuje mu udać się w konkretne miejsce do ziemi obiecanej. Od tamtej pory bierze czynny udział w życiu Abrahama, a następnie jego potomków. Wcześniejsze czasy pozostały jednak mgliste. Nie mamy zbyt wielu informacji na temat wydarzeń, które rozgrywały się tuż po potopie, ale przed czasami Abrahama. Według chronologii wówczas w Mezopotamii rozkwitały cywilizacje Sumerów i Akadyjczyków. Jedyny istotny moment według biblijnej narracji dotyczył budowy wieży Babel w Sumerze.
Tak zatem wygląda krótki opis ludzkości popotopowej. siedemdziesięciu narodów wywodzących się od tych, którzy przetrwali legendarny potop. Oczywiście możemy uważać, że te historie naprawdę się wydarzyły lub też zostały całkowicie wymyślone. Ja jedynie podaję wam, co właściwie Biblia opisuje na ten temat. Wielokrotnie omawialiśmy historię ludzkości przedpotopowej, a zatem warto było uzupełnić ten wątek o to, co wydarzyło się tuż po potopie. Poznajemy krótkie informacje jedynie na temat Sema, Chama, Jafeta, Nimroda i Pelega. Warto jednak pamiętać o tym biblijnym epizodzie, który jest zwykle pomijany. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.